Dawid Kubacki, znany polski skoczek narciarski, podzielił się nowymi, osobistymi informacjami dotyczącymi swojej rodziny w niedawnym wywiadzie dla Eurosportu. Po trudnym okresie, w którym jego żona Marta zmagała się z poważnymi problemami zdrowotnymi, które wymagały hospitalizacji i intensywnej opieki medycznej, sytuacja rodziny Kubackich znacznie się poprawiła. Marta Kubacka, po powrocie do zdrowia, ma teraz wszczepiony kardiowerter, defibrylator, który pomaga kontrolować jej rytm serca. Jak wspomniał Dawid Kubacki, jego żona wróciła do pracy w kwietniu tego roku, aktywnie zajmuje się domem i ich dziećmi, a rodzina mogła nawet cieszyć się wspólnymi wakacjami bez większych ograniczeń zdrowotnych. Żona ma wszczepiony kardiowerter, więc tutaj jest ograniczenie, jeżeli chodzi o pole magnetyczne o wysokiej częstotliwości, które mogłoby zakłócić pracę tego urządzenia. Żyjemy normalnie. W tym roku w kwietniu żona wróciła do pracy. Pracuje, zajmuje się domem, dziećmi. Byliśmy na wakacjach, nie ma jakichś takich większych przeciwwskazań, wyjawił skoczek w rozmowie z Eurosportem. Dawid Kubacki w swoim wywiadzie również zdradził, że nowe informacje dotyczą nie tylko zdrowia jego żony, ale również ich dziecka. Niestety, nie podał więcej szczegółów, co wywołało wiele spekulacji i zainteresowanie wśród fanów i mediów. Ten nagły zwrot w sprawie ich pociechy z pewnością będzie tematem przewodnim kolejnych rozmów z mediami, a społeczność fanów skoków narciarskich i sympatyków rodziny Kubackich z niecierpliwością będzie oczekiwać na dalsze informacje. Dawid Kubacki, znany skoczek narciarski, podzielił się osobistymi informacjami dotyczącymi zdrowia swojej rodziny, ujawniając, że jego córka Maja, urodzona w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, odziedziczyła tę samą chorobę genetyczną, co jej matka, Marta. W niedawnym wywiadzie skoczek wyznał, że zarówno on, jak i jego żona byli zaskoczeni diagnozą, gdyż nie spodziewali się, że problem zdrowotny może mieć podłoże genetyczne. Jedna córka też ma tę wadę genetyczną. Trzeba jej podać trzy razy dziennie lek, przypis red i tyle. Też oczywiście jeździmy na kontrolę z córką co pół roku. Żonie wystarczy, że jeździ co rok i jest ok, wyjaśnił Kubacki, dzieląc się szczegółami dotyczącymi zarządzania stanem zdrowia córki.
Dzięki wczesnej diagnozie i regularnej opiece medycznej, zarówno Maja, jak i Marta mogą cieszyć się normalnym życiem, pomimo konieczności przyjmowania leków. Kubacki podkreślił, że chociaż choroba nałożyła na nich dodatkowe obowiązki, jak stałe przyjmowanie leków i regularne wizyty kontrolne, jego córka nie jest jeszcze świadoma swojej sytuacji z uwagi na młody wiek. Można żyć normalnie. Oczywiście jest ta niedogodność, że leki trzeba brać do końca życia, ale poza tym można normalnie żyć. Ona nie jest tego świadoma, bo dopiero zaczyna próbować mówić, dodał skoczek, podkreślając adaptację rodziny do nowych okoliczności i ich determinację, by zapewnić córce jak najlepszą opiekę i normalne życie, mimo wyzwań zdrowotnych.